Wyobraź sobie fabrykę, ale nie taką, która produkuje czołgi czy amunicję. Fabrykę, której jedynym celem jest produkcja ludzi. Perfekcyjnych, jasnowłosych i niebieskookich dzieci, które mają stać się elitą nowego, tysiącletniego imperium. To nie scenariusz dystopijnego filmu, a przerażająca rzeczywistość jednego z najmroczniejszych i najbardziej strzeżonych sekretów III Rzeszy. Programu o niewinnie brzmiącej nazwie Lebensborn – Źródło życia. Programu, który w imię chorej ideologii zniszczył tysiące istnień, kradnąc dzieciom ich tożsamość, rodziny i przyszłość. To historia dzieci Hitlera. Wszystko zaczęło się 12 grudnia 1935 roku. To właśnie wtedy Heinrich Himmler, jeden z najpotężniejszych i najbardziej fanatycznych ludzi w nazistowskich Niemczech, powołał do życia stowarzyszenie Lebensborn e.V. Oficjalnie jego cele były szlachetne. Organizacja miała wspierać wartościowe rasowo wielodzietne rodziny, otaczać opieką samotne matki i ich potomstwo, a tym samym walczyć z rosnącą liczbą aborcji. W społeczeństwie, gdzie nieślubne dziecko było powodem do wstydu, Lebensborn oferował dyskrecję, doskonałe warunki medyczne i finansowe wsparcie. Kobiety mogły w tajemnicy urodzić dziecko i oddać je do adopcji starannie wyselekcjonowanym niemieckim rodzinom, najczęściej związanym z SS. Jednak pod tą charytatywną przykrywką krył się prawdziwy, diaboliczny cel. Himmler, opętany ideą rasowej czystości, pragnął stworzyć armię nadludzi, którzy mieli rządzić światem. Lebensborn miał stać się kuźnią nowej nordyckiej arystokracji. Sam Himmler pisał do SS-manów: wszyscy walczylibyśmy na próżno, jeśli zwycięstwa militarnego nie uzupełnimy zwycięstwem dobrej krwi. Wydał nawet specjalny rozkaz płodności, wzywając swoich ludzi do posiadania jak największej liczby dzieci, także poza małżeństwem. Hasłem programu stało się przerażające wezwanie „Podaruj dziecko Führerowi”. Kryteria selekcji były bezwzględne i opierały się na pseudonaukowej teorii ras. Zarówno matka, jak i ojciec musieli udowodnić swoje aryjskie pochodzenie. Liczył się wygląd, jasne włosy, niebieskie lub szare oczy, wysoki wzrost i smukła sylwetka. Kandydatów prześwietlano pod kątem historii medycznej rodziny, eliminując każdego, u kogo w rodzinie występowały jakiekolwiek choroby dziedziczne czy niepełnosprawności fizyczne czy psychiczne. Główny Urząd Rasy i Osadnictwa SS skrupulatnie badał każdego kandydata. Pierwszy ośrodek Lebensborn, Heim Hochland, otwarto 15 sierpnia 1936 roku w Steinhöring pod Monachiumem. Z czasem sieć placówek objęła całą Rzeszę, a po wybuchu wojny także kraje okupowane jak Norwegię, Belgię, Francję, a przede wszystkim Polskę.
Szybko okazało się, że produkcja aryjskich dzieci w ośrodkach jest zbyt mało wydajna, by zaspokoić potrzeby wykrwawiającej się na frontach armii. Führer zakładał, że do 1945 roku naród niemiecki będzie liczył 120 milionów ludzi. Wtedy machina Lebensbornu pokazała swoje najgorsze oblicze. Rozpoczęło się polowanie na dobrą krew. Rozpoczął się masowy rabunek dzieci z terenów okupowanych. Szacuje się, że z samej tylko Polski porwano od 50 do nawet 100 tysięcy dzieci. Specjalne jednostki SS przeczesywały polskie wsie i miasta, sierocińce, a nawet odbierały dzieciom rodzicom siłą. Selekcjonerzy z Głównego Urzędu Rasy i Osadnictwa SS skrupulatnie badali każdego kandydata. Badano kolor oczu i włosów, budowę czaszki, rozstaw oczodołów. Te, które przeszły selekcję, czekała proces bezwzględnej germanizacji. Był to proces zaplanowany zimną krwią. Dzieciom brutalnie odbierano tożsamość, niszczono ich metryki urodzenia, nadawano nowe niemiecko brzmiące imiona i nazwiska i zakazywano używania języka polskiego pod karą surowych pobić. Trafiały do specjalnych obozów przejściowych, a następnie do ośrodków Lebensborn lub bezpośrednio do niemieckich rodzin adopcyjnych. Wmawiano im, że są niemieckimi sierotami, których rodzice zginęli na wojnie. Ich pamięć miała zostać wymazana. Miały zapomnieć o swoim pochodzeniu, o swoich prawdziwych rodzicach, o wszystkim, co polskie. Te, które nie spełniały surowych kryteriów rasowych, odrzucano. Ich los był tragiczny. Wiele z nich trafiało do obozów koncentracyjnych lub specjalnych ośrodków, gdzie umierały z głodu i chorób w warunkach zaprojektowanych tak, by doprowadzić do ich powolnej śmierci.
Po zakończeniu wojny rozpoczął się dramatyczny wyścig z czasem. Naziści, uciekając, masowo niszczyli dokumentację, palili kartoteki, a nawet topili je w rzekach, by zatrzeć ślady swojej zbrodni. Mimo to alianci i polscy działacze, tacy jak Roman Hrabar, podjęli heroiczną próbę odnalezienia skradzionych dzieci. Udało się odzyskać zaledwie od 15 do 20% z nich. Dla tych, które wróciły, powrót często był kolejną traumą. Nie pamiętały języka, nie poznawały swoich biologicznych rodziców. Wyrwane z niemieckich rodzin, które często zdążyły pokochać, czuły się obce we własnej ojczyźnie. Wiele z nich do końca życia zmagało się z kryzysem tożsamości, nosząc w sobie piętno bycia dzieckiem Hitlera. W procesach norymberskich organizacja Lebensborn została paradoksalnie uznana za instytucję opiekuńczą, a jej szefowie uniknęli odpowiedzialności za zbrodnie ludobójstwa i masowe porwania.
Ta szokująca decyzja do dziś budzi kontrowersje i poczucie niesprawiedliwości. Lebensborn nie był tylko eugenicznym eksperymentem. Był zbrodniczym programem, który złamał niezliczone życia, zniszczył rodziny i pozostawił po sobie głębokie, niezagojone rany. To mroczne dziedzictwo III Rzeszy jest tragicznym przypomnieniem, do czego może prowadzić nienawistna ideologia, która w imię stworzenia rasy panów nie cofnęła się przed najgorszą zbrodnią – kradzieżą dzieciństwa.